Hej, cześć, witam was, moi drodzy, serdecznie. Moi drodzy, z racji tego, że w zasadzie e, z, zbliża się ogólnie rzecz biorąc lato. Co to oznacza? Co to oznacza? Jest kwiecień, a to oznacza, że jeszcze jest kwiecień, czy jeszcze maj, czerwiec, jakieś tak około półtora miesiąca, trochę więcej jak półtora miesiąca jest do wakacji. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że też, moi drodzy, też często jest tak, że jeżeli chce się planować jakąś podróż gdzieś tam za granicę i tak dalej, kiedy wtedy chce się wyjechać, to zauważyłem to, moi drodzy, że często trzeba rezerwować bilety na przykład na taki hotel i tak dalej, ten all inclusive z dużym wyprzedzeniem. I o ile mogę rozumieć taki zabieg, to z drugiej strony się zastanawiałem, kurczę, a co będzie, jak nam plan się zmieni? Co będzie, jeżeli, dajmy na to, będziemy musieli, <laughs> jeśli będziemy musieli, dajmy na to, no coś się stanie i na przykład nie weźmiemy urlopu, albo coś się stanie, bo na przykład zachorujemy. Są to może takie rzeczy, których człowiek zwykle nie zakłada, że mogą się zdarzyć, ale tak naprawdę czasem się zastanawiam, co wtedy? Co wtedy, jeżeli, dajmy na to, będziemy chorzy, przeziębieni i tak dalej i całe na wasze wakacje ulegną w gruzach. W gruzach. Powiem wam szczerze, że też czasem się zastanawiałem się nad tym i doszedłem do wniosku, że martwienie się tym jest, moi drodzy, nie wychodzi mi na korzyść. Nie wychodzi mi na korzyść. Tak przynajmniej myślę. Tak to, moi drodzy, wygląda z mojej strony. Więc życzę wam miłego dnia.